Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie bliźnięta w horoskopie na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Bliźnięta, październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, rady, wskazówki dla bliźniąt. Bliźnięta. No, stabilizacja, poczucie bezpieczeństwa, bardzo fajnie. Mhm. Karty pokazują, że będzie to troszkę ciężki miesiąc, ale będzie finalnie bardzo dobry, obfity w dobre wydarzenia. Czwórka buław mówi o tym, że zaczynacie ten październik jako osoba taka konkretna, stabilna, dająca poczucie bezpieczeństwa, otrzymująca poczucie bezpieczeństwa. To będzie stabilizacja, konkret i satysfakcja, budowanie czegoś razem, budowanie rodziny. Karty pokazują, żeby wierzyć w swoje możliwości i żeby nie było braku działania, braku konsekwencji, konsekwencji w działaniu, żeby obserwować, owszem, ale żeby działać, bo przez to możecie nie spełniać swoich marzeń, nie spełniać swoich pragnień, także warto by było działać tak energicznie i szybko. Nie okłamujcie same siebie, ale też nie pozwólcie, żeby ktoś was okłamywał. Czytajcie umowy, zwracajcie uwagę na to, z kim się zadajecie, kto jest wokół was. Karta kochanków mówi oczywiście o romansach, także mogą być jakieś romanse, mogą być płomienne uczucia, ale również decyzje do podjęcia. Tylko dziesiątka buław, żeby nie było przeciążenia fizycznego, psychicznego. Nie bierzcie na swoje barki za dużo, nie bierzcie za dużo obowiązków, bo możecie być przeciążone. I finalnie as mieczy, odcinacie się od negatywów, od wszystkiego, co jest niekorzystne, od jakichś nałogów, od uzależnień, od trudności, od złych ludzi, odcinacie się i idziecie w nowe. Podejmujecie kroki, żeby iść w nowe, w nowe życie. Także super. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę super października. Do usłyszenia, do zobaczenia.